Ło! Pyk, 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 pyk! Nie pod sobą, nie pod sobą! Uciekaj szybko, już mi loguje wszystko! Nie!
I seek you out, feel you alive.
Siemanko, tutaj BoBiX, a dzisiaj sobie zagramy w Minecrafty na TNT Runach, na Hypixelu. Więc wszystko pięknie, ładnie, dużo ludzi jak na tą godzinę, bo nagrywam trochę późno. No i dobra, szybko trzeba zacząć jakąś arenkę. Tutaj, tutaj. Cześć, siema. O, jeszcze mogę chodzić. Jeszcze. <laughs> Okej. Pyk, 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 tak i w tych Minecraftach nie ma kamerki, ponieważ jak mówiłem ostatnio, mówię. No ja mówię cały czas praktycznie się zepsuła i zbieram na nowo. Znaczy się nagrywać nagrywa, tak? Ale jak daję do programu, byle jakiego tam, czy Sony Vegas, czy coś, to mi pisze, że jest jakiś tam błąd pliku. Tak to mi normalnie, ale na przykład tam, wiecie, jak nie montuję tego, no to mi odświeża, what the fuck! No szybko trzeba. Odświeża mi ten normalnie program, no się, tak jak, o co się tutaj dzieje? Mi działa kamera tak jak na przykład przez tam odtwarzacz gdzieś odtwarzam, tak? To mi normalnie działa, jak daję do programu, to już mi nie działa i mi error wywala taki tam jakiś dziwny. W opisie macie screena, to możecie mi tam powiedzieć, jak to naprawić, bo może nie jakichś sterowników zainstalowanych czy czegoś, bo w sumie mi się to stało dopiero po formacie, jak miałem format, to mi się zepsuło! Fuck. Ale działa. <laughs> Ja działam tutaj teraz. Że tak niby działa, to nie działa. Jakieś gunwo takie. Ale tak i tak trzeba zmienić jakąś lepszą, żeby było fajniejsze, takie Full HD, bo tutaj jak się przypatrzysz, to są kratki takie. No! To co? <laughs> Coś mi dzisiaj nie idzie. Dobra, nie mogę spaść. Spadłem już z dwóch pięterek. Wygramy to! Ziomky. Tylko mi coś tutaj... No nie! <laughs> Nie! <laughs> Już mi słuchawki spadły. Jakim cudem? What the fuck? Ja jeszcze tyle ludzi. Dobra, lecimy do innego lobby. I widzimy się za chwilę. Dobra, pięknie, ładnie jesteśmy już w nowym lobby. Tutaj wszedłem sobie szybko. Akurat nie trwało to za długo. I czekamy tylko na graczy i tym razem nie spadniemy, <laughs> nie spadniemy. Teraz trzeba już ogarnąć się i się skupić. Tak, trzeba się skupić. Tu, więc widzicie, przez tą kamerkę nie ma odcinków z kamerką, w ogóle filmików żadnych.
Vertez 9.9, taka podróba. Taka podróba tutaj jest ładna, że masakra. Tutaj. Coś mi szumi właśnie, nie wiem, o co się rozchodzi. Ale dobra, ziomeczki, lecimy szybko dalej. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Dobra. Więc to w opisie będziecie mieli wszystko napisane, że to mi możecie pomóc naprawić właśnie tą kamerkę. To będą filmy z kamerką, tak. W końcu. Boże, tuką mi się tam w domu drzwiami, kurde. Nie wiem. Co to ludzie. Tuką się drzwiami. Bo Piksa biją drzwiami. Nie, spokojnie. Nie, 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 nie. O ty, chciałeś mnie zabić. Ale z niego luj. Luj bandyta. Pięknie, ładnie. Pięknie, ładnie, pięknie. Wow, wow, fuck, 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 fuck. No, nie, no, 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 no. What the fuck? Zabrakło mi sprinta, dlaczego? O nie, tu jest zabijak, 3000. A jeszcze mamy chyba pod... Nie, już nie mam pod... Ej, coś mi dzieje ze światem! What the fuck, klawiatura, co to ma znaczyć? Nie kupujcie klawiatury na baterię. Jest zła. Lepiej trzeba było kupić na kabel normalną, ale nie. Bo ja chciałem sobie z daleka leżeć w łóżku i sobie grać, ale nie! Bo chciałem grać klawiaturę! Ole fart! Ja pizgam, oni to specjalnie mi tak robią, żebym spadł. A to... Chamy, przecież mam jeszcze double jumpa, tylko nigdy nie wiem, jak go użyć, bo tak wiecie, to jest trudne, bo a przeskoczę, może przeskoczę, może nie. I takie, ale jednak sobie zostawię, jednak sobie zostawię. A to jednak nie! O! Jaki fartem, widzieliście, co to było? To chyba jakieś cheaty włączyłem, uaktualniłem na tym serwerze. Co to było? Skoczyłem, tu niby spadłem, ale mi się udało. Co to było? To jest magia. Ja pizgam, ale przetrwałem długo. Ja jeszcze tak chyba nigdy w życiu... Że nigdy w życiu nie przetrwałem tyle. Ło, szybko, szybko! Ja pizgam, ale tutaj są emocje, mówię wam. Zagrajcie sobie, macie w opisie tutaj normalnie serwerek. Ja tutaj czasami będę grał. Jak nie sam, no to z kimś. A nie mam kolegów bez rudy. Wow, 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 wow. Nie zabieraj mi moich klocków! Nie! O, to. Emocje! <laughs> Jest, piąty jestem, tak! Rekord pobity! Pobiłem rekord, fajnie. <laughs> O kurde. Kto jeszcze w ogóle? Nie, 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 czekajcie, jeszcze kto został? Vertez 9-9. Podróba Verteza, normalnie masz... Nie wiem, bana. Chamstwo w państwie. Już się podszywają. Dobra, więc widzimy się za chwilę. Może jeszcze w innej grze. Więc na razie. Dobra, jesteśmy już tutaj po małym cięciu. Jesteśmy na arenie już nie TNT Run, tylko Wizards. Nie wiem, nie grałem jeszcze tutaj. Tak mi się wydaje, że tutaj nie grałem. Czekajcie, co to jest. Dobra, coś wziąłem. Coś wziąłem, nie wiem co wziąłem, ale... Aha, dobra. Ice Wizards, tutaj Fire Wizards. Aha, już chyba wiem co to jest. To trzeba się strzelać. Dobra, ogarniam. Chyba w to grałem. <laughs> Okej, czekamy w lobby. Cześć. Aj, czekaj. Siema, siema, siema. O kurde, ale miał twarz. Para pa pa, bo budowniczy. Czemu za mną biegasz? Proszę, proszę mnie zostawić. Dobra, zaczynamy! Szybko! Ładnie, pięknie! Lecimy! O kuźwa. Ty, nie umarłem, ale beka. Co to jest? Aha, to jest to, że klocki rozwala! What the fuck? Mamusiu! Sam sobie rozwalał klocki, ale to jest każdy na każdego musi walczyć. Co tutaj się dzieje? Proszę państwa, jak to wszystko lata? O masakra. Ja nie rozumiem tej gry. Ło! Pyk, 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 pyk! Nie pod sobą, nie pod sobą! Uciekaj szybko, już mi laguje wszystko! Nie! O kurde, słuchaweczki spadają, trzeba je szybko podnieść. Masz, zabijecie, zabijecie, masz, magia, czary, mary, hokus pokus. Uuu, Defense Wizard. Aha, też, że dobra. Zabijecie! Chodź tu. What the fuck? O tejku, jejku, jejku! Uciekaj szybko! Klocki latają, tutaj się dzieje emocje, emocje. Przepraszam was, że tak dreja, ale ściszcie sobie tutaj słuchaweczki, głośniczki, whatever. Ale dostał, ale dostał. Idę, uciekam przed nimi, bo mam mało życia strasznie. A skraftować tutaj tyle zboża, no tak mało chleba. Nie wiem, w jakim jestem składzie, chyba blue, no blue jestem, tak blue, nie wiem, nie wiem, gdzie jestem. Ej, zostaw mnie, co mnie bijesz? Mnie nie można bić. Spokojnie, to wszystko dzieje się na wizji. Spokojnie, uspokójcie się. O, tutaj się schowam! Ej, ode mnie, jestem w czerwonych! Jestem w czerwonych, dobra, jestem z wami, naprawdę! Uciekaj szybko! Ale ja drejapę.
Też możecie napisać w komentarzu, czy wam się nie podoba, że drejapy, to mogę jakoś to uspokoić się, nie wiem, nie będę pił energetyków przez dzień, który będę nagrywał. Uhuhuhuhu. Dobra, jest spokojnie, spokojnie jak na wojnie. Czyli na wojnie nie jest spokojnie, bo z każdej strony możesz dostać kulę w głowę. Ale ryma zacisnąłem. Niech ta mucha mi nie przeszkadza, która tutaj lata. Proszę mi się odsunąć. O, idę go bić. Idź, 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 idź. Czekajcie, to... A, to mój. Dobra, mam ziomeczka tutaj. On jest ze mną chyba. Kurde, pod sobą wszystko bije. On jest ze mną. Nie jesteś ze mną! Zdradziłeś swój kolor! O ty! Nie, nie żyjesz, nie! Nie żyjesz! Nie no, zostaw mnie! Nie żyjesz, jesteś ze mną przecież, kuźwa! Ale miałeś farta, bo on cię zabił. Nie, tutaj nikt mnie nie lubi. No ja jestem rudy chyba. Ja mówię, nie kolegów. Dlaczego no? Zdrada stanu! Wojna, to jest i dlatego wojna. Każdy w tym kraju normalnie na tej arence sobie się bije, no. Dlaczego tak jest? Są przecież drużyny, nie możemy się bić tak. To trzeba zrobić jakieś, no, wiecie. Jakby była wojna polsko-niemiecka, czy tam, nie wiem, Polska z kimś i nagle, nie wiem, Polak by zabijał Polaka albo Niemiec Niemca, to co by się stało, by wszyscy poginęli? Dlaczego mnie bijecie? Co ja jestem? Rudy? Wiem, że nie mam VIP, no proszę mi tu, kuźwa. Ja idę w tą stronę szybko, ale zabiję już jednego, mamy dużo punktów. Więcej niż... Ale o co się tu rozchodzi, to nie wiem, no kiedy to się kończy? I z dystansu go! Masz, chamie bezczelny! Chciałeś mnie zabić. Gdzie on jest? Tam skoczył. Kurde, poczułem się przed chwilą jak mistrz parkura normalnie. O ja, jestem bogiem w tej grze. Ja tutaj gram od zawsze. Co to jest? Co to jest? <laughs> Przegrałem! Nie dostałem kwiatków. Swag GG. Dupa. Fupa. <laughs> Dlaczego nie mogę, że ja mogę nawet? Czatu nie kochają. Dobra, już luz, nawet wszędzie jestem w krzaki ubrany. Patrzcie, jak ja wyglądam.
Więc kurde, masakra, no. Dobra, więc w tym odcinku przegraliśmy ostatnią naszą bitwę na Wizards i to by było na tyle, więc komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Jeżeli chcecie więcej odcinków, to dużo łapeczek i komentarzy mi tutaj piszcie, czy chcecie z jakiej gry. Więc trzymajcie się jeszcze raz, na razie, cześć, hej, pa pa!
I'm about to revitalize that shit.